Szabłowska wspomina relację Stanisława Soyki z żoną. Ludzie nie mieli pojęcia. Nagła śmierć Stanisława Soyki poruszyła środowiskiem artystycznym. Dziennikarka Maria Szabłowska podzieliła się wspomnieniem zmarłego muzyka oraz jego ukochanej żony Ewy, z którą wspólnie kroczył przez życie przez ponad dwadzieścia lat. ósmego września odbył się pogrzeb Stanisława Soyki. Muzyk spoczął na warszawskim cmentarzu na Powązkach. Wyjątkowa uroczystość przyciągnęła osoby z branży, które chciały pożegnać zmarłego nagle artystę. Maria Szabłowska o relacji Stanisława Soyki z żoną. Niedługo przed pogrzebem Soyki dziennikarka muzyczna Maria Szabłowska podzieliła się wspomnieniami na temat wyjątkowej relacji muzyka z jego żoną Ewą. Według Szabłowskiej to właśnie dzięki niej Stanisław Soyka odnalazł wewnętrzny spokój. To się tak mówiło, że jak Ewa nastała, to nareszcie Staszek będzie miał spokój. Co było bardzo ważne w tym związku, że on właśnie, wiążąc się z nią, uzyskał taki spokój wewnętrzny. Tak mi się wydawało, że już tak się nie miotał, już bardziej mógł się poświęcić właśnie graniu, śpiewaniu. To był taki ważny moment w jego życiu. Bo on zawsze potem, jak już byli razem, to mówił, abo Ewa tam coś, abo Ewa. Więc znaczyło to, że jakoś są razem, naprawdę razem, wyznała w podcaście portalu Świat Gwiazd. Szabłowska zauważyła, że dzięki stabilności w życiu miłosnym artysta może realizować się na polu artystycznym. Stanisław Soyka w taki sposób mówił o żonie Ewie. Twórca wtedy już się zajmuje twórczością, a nie, że żona mu gdzieś ucieka, skwitowała Szabłowska. Ewa i Stanisław byli ze sobą przez ponad dwadzieścia lat. Muzyk niejednokrotnie wypowiadał się w pozytywnym tonie na jej temat w wywiadach. Mniej koncentruje się na sobie. Pamiętam, kiedyś drażniła mnie niedyspozycja kobiet. Jak to gorszy dzień? Jaka fizjologia? Normalnie ma być. Dziś jestem wyczulony, pogłaskać, przytulić, zaopiekować się, staram się zgadywać potrzeby kochanych ludzi, tłumaczył Twojemu stylowi.